Siema, siema, jestem Qwram27 i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. No i dzisiaj pokażę wam moje najnowsze dzieło, czyli jest to moja własna gra o nazwie Fishing Simulator. Nie, nie jest to kradzione, po prostu, nie wiem, Fisherman Simulator dziwnie brzmiał, no w sensie gorzej. Fish Simulator to nie pasuje, bo to nie jest symulator ryby, że jesteśmy rybą, tylko że łowimy ryby. Tak więc tak już zostało. No i co? O co tutaj chodzi? Mamy mapę, taka typowa simulatorowa mapa. Startujemy z taką oto klasyczną wędką, fishing rod po prostu. W sumie na pomost możemy pójść. Ja mam 26 tysięcy, nie wnikajcie dlaczego. Tutaj może, gra jest jeszcze w becie, ma kilka błędów. O, możemy sobie zarzucić. Tam jest spławik i nam się automatycznie po chwili wyciąga po pewnym czasie, czyli tam to jest kilka sekund. No coś nie działa. No pewnie nie działa, bo nagrywam odcinek i nic nie działa. O, no i teraz działa. To jest Fishing Rod, czyli najlepsza wędka w grze. Ona jest za Game Pass. To tutaj mamy Game Pass Shop i jest Fish Fire Rod. Jest też Double Speed, ja to mam. I VIP. O. Który działa też na czacie. Mam tutaj VIPa. Jest 1000 do kupienia za 5 robuxów, 5000 za 20 robuxów i 10 tysięcy za 35 robuxów. Ale te dwa nie działają, nie wiem czemu. No jak mówiłem, gra jeszcze w becie i nie wszystko działa. Działa 10 tysięcy. Nie wiem, wszystko robię dobrze, ale coś Roblox to źle odbiera. No, temu już się nie poradzi. Mamy jeszcze tutaj item shop, klikniemy to, to mamy to. I można za 500 tych kupić Steel Rod, czyli taką trochę lepszą wędkę, której nie widać, tak samo jak i tej złotej, bo tutaj Roblox znowu czegoś nie odbiera. Ja po prostu mogę zagwarantować, ja wam to pokazać, że wszystko jest dobrze. A przynajmniej tak jak być powinno. No ale coś nie działa. Nie, bo na przykład sklonowałem tą, zduplikowałem, no i po prostu przerobiłem teksturę tych dwóch, no i już nie działa. Nie wiem czemu. No dobra, nieważne. Link oczywiście macie w opisie do zagrania, jeśli wam się podoba. A jeśli nie, no to trudno. Generalnie nie wiem, no starałem się na nią. Trzeci dzień ją robię, w sumie czwarty.
No, dużo czasu to zajmuje. A jeszcze wam pokażę, co jest na tej części VIP. To też tak działa, że jak nie masz VIP-a, to tam nie wejdziesz. Ale jeszcze nie wiem, jak to działa, bo nie testowałem na tym, czy jak jest osoba, która ma VIP-a i jest osoba, która nie ma VIP-a, to czy może wejść, bo jedna osoba z serwera ma VIP-a. Ale nie, tak to nie powinno działać. W każdym razie tutaj mamy już dwa te takie łowiska. No i tak się czasem dzieje, że za drugim razem trzeba zarzucić. No i są tam randomowe, może być fish, może być rare fish, nie wiem, epic fish, kuźwa sharing, no nie wiem, różne rzeczy. No i ten sklep trzeba naprawić. To nie wiem, jak ktoś się zna i umie skryptować, no to bym poprosił o pomoc. W ogóle tego można naspamować, nakupować. Ciul jak najwięcej, ile się da. No to nam teraz do inwentory leci. Można się tak z hajsu ten zaskamować. Ale znowuż coś nie działa, bo jak wyjdziemy i wejdziemy, to wędek nie mamy, ale mamy z powrotem ten cash. No tak więc w sumie, jeśli ktoś umie skryptować, no to zapraszam, dołącz na Discord albo do grupy w Roblox i napisz, to tam ustalimy, nie wiem, na przykład, że 5, 10, 20% zarobków z tej gry, jak jakieś będą, to trafią do ciebie. Tak więc spoko. No i co? To w sumie tyle, już wszystko pokazałem. Będą jeszcze tutaj jakieś easter eggi, takie tajemne wędki do zdobycia. Poza tym item shopem i Game Pass shopem. A w sumie jeśli chcecie taki poradnik ze skryptowania, jak coś takiego zrobić, no to napiszcie w komentarzu i 10 łapek w górę w komentarzu napiszcie. No i zrobię taki. No ale na razie to już wszystko. Ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że zagracie, chociaż tak zobaczycie, co tu jest. Od razu mówię, na telefon tu coś nie działa, bo jak klikniesz item shop, to ci to zawala pół ekranu, a tego przycisku nie widać, bo jest gdzieś tu. Tam. Nie da się go po prostu kliknąć. No i co? No, siema, dziękuję za oglądanie i za dużo mówię, no i co? Pa.